Dzień dobry, mili Państwo. Jestem uzależniony od medialnych galeryjek, klikanek, kwizów i testów dotyczących gwar i regionalizmów. Także nie bacząc na to, gdzie one są publikowane i nie bacząc na ich błędy, ulegam pokusie, przeglądam, testuję się, potem albo się cieszę z tego, że odgadłem, albo kręcę nosem na jakieś mankamenty tych przedstawień, tych opisów gwar. I tutaj mamy Słówka, magazyn o języku na portalu wyborcza.pl. Inicjatywa ciekawa, ale mamy tutaj z początku kwietnia taki oto konglomerat semantyczny. Wiesz, jak cię obrażają poznaniacy, zrób sobie szybki test językowy. Autor Wojciech Bartkowiak. Tej wuchta wiary przeciwakta. Napis na murze w gwarze poznańskiej. Każdy poznaniak to zrozumie. Chodzi mi o to, że jest tutaj takie sprzężenie, wiesz, jak cię obrażają poznaniacy. Sprzężenie, że poznańska gwara, nie wiemy, czy chodzi o gwarę miejską miasta Poznania, czy chodzi szerzej o dialekt wielkopolski, o różne przejawy językowej odmienności mowy Wielkopolan rdzennych od reszty Polski. A muszę powiedzieć, że my wcale w Polsce, czyli w małej Polsce i na Mazowszu, i na Górnym Śląsku, i na Pomorzu. Na Pomorzu to może trochę lepiej znają, ale w tej Polsce, która tworzy standard językowy, niekoniecznie wiemy coś o dialekcie wielkopolskim więcej niż o tym, że mają pyry w tytce, gdzie? W antryjce na ryczce. Wszyscy w Polsce wiedzą, że poznaniacy mają pyry, niektórzy, że szneki z glancem, a nieliczni, że znakomity słownik gwary miejskiej Poznania liczy prawie 500 stron. Nie no, to jest oczywiste, to należy do wyposażenia każdej domowej biblioteczki człowieka, który chce się polszczyzną zajmować. To w ogóle nie rozumiem, ale urodzeni poza Wielkopolską lubią sobie pożartować, że poznaniacy to okropni nyrole, czyli skąpcy, i niszowość poznańskiej gwary.
Ma zalety, nie jest tak karykaturalnie kaleczona w reklamach jak gwara podhalańska, którą włada przecież każdy Polak, zwłaszcza jeśli coś sobie wypije już na Krupówkach albo z gazdą, u którego mieszka, i przestanie tego gazdę nazywać bacą, to już postąpi w znajomości gwary podhalańskiej, a jakże. No dobrze, chodzi tutaj o obrażanie, czyli poznańska gwara jest czytelna dla Wielkopolan, a o przyjezdnych, lubiących narzucać swój porządek, a przecież oni porządek to mieli od ho-ho, Galicjoki z kongresówy albo galony, Galileusze i Galileoki. No to pół biedy, to trochę tak jak Gorol na Śląsku i Ceper na Podhalu, ale przejdźmy wreszcie do tego testu. Skończę tylko myśl. Nie podoba mi się kojarzenie używania gwary z obrażaniem tych, którzy jej nie znają. To jest chyba wkład autorów tego kwizu, tego testu, a niekoniecznie postawa Wielkopolan wobec innych ludzi. Ale może za mało wiem i za mało bywałem. Szabel w gwarze poznańskiej to szabla, fasolka szparagowa czy płaska łopata. No to musi być oczywiście fasolka, bo oczywiście, że może gdzieś być w jakichś miejscowościach i regionach ta szabel na szablę, ale tutaj szabel jest na pewno spożywczy. Poruta w gwarze poznańskiej. To słowo zrobiło karierę w polszczyźnie ogólnej, więc to nie jest poczciwy diabeł odmiana Boruty, nie porucznik, tylko wstyd i kompromitacja. To nie było trudne. Mam nadzieję, że <laughs> to nie jest pomyłka. Baldok w ustach poznaniaka to łaźnia, Niemiec przesiedlony z krajów bałtyckich i chłopak mężczyzna, który lubi balować. A poznaniak to mieszkaniec Poznania, czy Poznańczyk mieszkaniec Poznańskiego? Wtedy byłby dużą literą, czyli no dobrze. Załóżmy, że to jest Niemiec przesiedlony z krajów bałtyckich, ale mogę się skompromitować i to publicznie w tym tu oto nagraniu. Tadeja to w gwarze poznańskiej nabożeństwo dziękczynne, Tadeusz albo Trąbka. <laughs> Nabożeństwo dziękczynne mogłoby się nazywać Tadeja, bo ma związek z uroczystym Te Deum Laudamus, Ciebie Boga wysławiamy. Tadeja. No dam Tadeusz.
Eka oznacza paczkę kumpli łobuzów, badanie EKG i zupę kalafiorową. No nie, no to oznacza paczkę kumpli łobuzów. Ale ze eki to ja tutaj też mam wrażenie, że to jest takie pewien kąt rodzinny, może jakieś podwórko. Trzeba by to sprawdzić w słowniku. Może jakieś napisy dorobię. Zobaczymy. Mieć fefry to po poznańsku bać się oczywiście, a nie mieć skołtunione włosy i nie zostać przez kogoś zwyzywanym albo, a nie będę czytał takich brzydkich słów. Korbol to znaczy kopnięcie piłki tak zwanym fałszem, koszyk to jest dynia, czyli bania. Sztynder to nie sztandart, to nie praktykant, to trzepak do dywanów. Szplin w gwarze poznańskiej to wariat postrzeleniec, lin ryba i szpak. Ja mam wrażenie, że to nie całkiem musi być rzeczownik oznaczający osobę, bo przecież miłośnik Żnina mówi, że ma szplina na punkcie Żnina, czyli
Wiara po świecie kursuje, podziwią obce krainy, a mi wystarczy, jak się poszwędą po naszy pałuckiej zimi. Jo to mom szplina na punkcie Żnina, kocham to miasto jak głupi.
ma takie hopla. Idziemy dalej. Modrak albo modrok. No to jest pytanie, jak konsekwentnie się będzie zapisywać pochylenia, skoro był korbol, a nie korbal. To chyba też, no zobaczmy. W każdym razie to jest oczywiście haber. Nie wiem, po jakiemu jest haber, ja mówię bławatek. Czy wiesz, o, twój wynik to 10 na 10, czyli to nie był trudny test i niespecjalnie składał się z wyrazów obraźliwych. Trzeba będzie sprawdzić, czy eka to rzeczywiście tylko paczka kumpli, a I co jeszcze? Ten baldok to taki oczywiście chyba z czasów pruskich jeszcze. I szplin, czy faktycznie ma taką wieloznaczność na obszarze dialektu wielkopolskiego, czy samej gwary miejskiej Poznania. Dziękuję za towarzyszenie mi w tym niełatwym teście, czyli miałem fefry, ale jakoś się udało przejść. Powiem tylko jedną rzecz ważną, że gwara poznańska ma swojego piewcę, to Juliusz Kubel, który stworzył postać Starego Marycha. Stary Marych, prawdziwy poznaniak, wystawiono mu pomnik. To jest coś, co zawsze warto pamiętać, że Wielkopolanie są bardzo porządni, choć trochę inni i nie zawsze łatwo ich spotkać i poznać. Nie lubią oni specjalnie się wywnętrzać, a przynajmniej ja mam takie wrażenia i doświadczenia, co nie znaczy, że są to ludzie jacyś sztywni czy nieprzyjemni. Są jacyś inni od Małopolan i na tym polega urok naszej części Słowiańszczyzny. Chyba się nie przedstawiłem na początku, to mówiłem ja, Artur Czesak, prowadzący swój blog na stronie arturczesak.pl oraz fanpage facebookowy Artur Czesak, językoznawca itd. W itd. kryją się rozmaite inne moje aktywności. Zapraszam, pozdrawiam, dziękuję.